Czy ja właśnie znalazłam moje ulubione perfumy, ale za mniejsze pieniądze? Te buteleczki pochodzą ze sklepu Magiczne Perfumy i to są zamienniki luksusowych i kultowych perfum. Pierwsza buteleczka to zamiennik Mugler Angel Nova i nazwałabym go tak po prostu malinowa róża. Idealnie pasuje. No przepiękny, malinowy, taki różany zapach, więc jeżeli lubicie, to koniecznie musicie sobie przetestować. Zawsze jak używam tej buteleczki, to dostaję masę komplementów, bo jest to zamiennik Baccarat Rouge i po prostu to jest taki piękny, taki luksusowy, prestiżowy zapach i naprawdę ciągle mam wiele zapytań, jak ktoś mnie mija na ulicy, co to za zapach. Tutaj mamy zamiennik Caroliny Herrery Good Girl i powiem Wam, że pachnie jeden do jednego, ten sam taki piękny, tajemniczy zapach, boski. Ten zapach to zamiennik Tom Ford Cherry i to jest po prostu taka wiśnia z pazurem, więc po prostu idealny dla takich pewnych siebie kobiet. Przepiękny zapach. A Ty który z nich testujesz jako pierwszy?